Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku moich przygód w Minecrafcie na modach. Dzisiaj jest y, świąteczna sobota, wielkanocna. Mm. Z tej okazji jeszcze będą życzenia na moim kanale, więc może nie będę teraz tutaj wam niczego życzył. No bo po co, po co tracić czas. Jest małe info, mianowicie zainstalowałem sobie dosyć ciekawego moim zdaniem moda. Mod się nazywa Breakfast Mod, czyli mod na śniadanko. No i postanowiłem go przetestować, także już wcześniej, kiedy zbierałem drewno, żeby tutaj mój domek wykończyć, zaraz wam oczywiście go pokażę. Kiedy zbierałem drewno na ten domek, zebrałem przy okazji, wiedziałem, czego ten mod potrzebuje jakby, więc zebrałem kwiatki żółte i czerwone, znaczy róże i kwiatki te zwykłe. No i zrobiłem z nich sobie barwniczki teraz, bo ten mod dodaje nam na przykład dżemy i takie różne rzeczy, też tosty, płatki z mlekiem i takie rzeczy. Wiecie, tak fajne dosyć takie śniadanko i tak dalej. No i żeby zrobić jakiś tam dżem na przykład, musimy mieć jakiś barwnik i miskę. No i teraz testując przed odcinkiem to, odkryłem coś, coś co mnie troszkę no, zdeprymowało i zdziwiło, ale po chwili się skapnąłem, o co chodzi. Ponieważ tak tworzymy, w ten sposób powinniśmy stworzyć sobie yy, masło. A mi się stworzyły, jak widzicie, tutaj jajka, w sensie jajecznica. Mm. W tym modzie też jest jajecznica, tylko ją się tworzy zupełnie inaczej i dłużej, i trudniej i tak dalej. Yy, a w ten sposób powinniśmy mieć yy, dżem truskawkowy, a tworzy się ciasto. I tak myślałem, o co chodzi. I doszedłem do wniosku, że mod Harvest Craft, czyli te wszystkie, wiecie, nasze tam yy, roślinki, wszystkie nowe i w ogóle takie wypasy, to wszystko ze sobą tutaj, jak widzicie, yy, troszkę koliduje i są takie same widocznie, jak to się mówi, mm, recepty, że tak powiem, na craftowanie tych rzeczy. Yy, I z tego powodu właśnie Harvest Craft zastąpił, że tak powiem, nie dopuszcza tych, tych tutaj nowych do, z tego modu na śniadanko, nie, do, nie dopuszcza tych recept na crafting, no i nie, nie mogę wykraftować tych rzeczy, które yy, właśnie są w tym modzie.
No i, no i niestety mamy coś innego, także... A przynajmniej widzę, że w Harvestcrafcie jest dużo ciekawych rzeczy i też może coś fajnego tam jakieś jedzonko się znajdzie. Tam jest podobno około dwieście, dwieście nowych rodzajów jedzenia, także muszę sprawdzić to jeszcze. Bo niestety na stronie moda Harvest Craft nie ma podanych wszystkich tych recept, bo pewnie trzeba je samemu sobie podkrywać, ale gdzieś na YouTubie zobaczę mm, i ogarnę, co tam można zrobić ciekawego. A, czekajcie, bo ja tutaj właśnie yy, budowałem domek i na peaceful byłem. Yy, no i właśnie będę musiał zobaczyć i wtedy wszystko tutaj wam powiem i tak dalej. I coś sobie innego zjem, a chciałem takie fajne śniadanko na początek zjeść. No niestety, ale jajeczka są smażone, także możemy je sobie wciągnąć później. Więc tak, yy, tutaj mam na razie takie dwie skrzyneczki. <clears throat> No, crafting table, piecyk i tak dalej. Troszkę poświetlałem, tutaj sobie płotki zrobiłem, troszkę musiałem te, wiecie, liście tutaj wesprzeć drewnem. Coś mi przycina, nie podoba mi się to. Mm, znowu mi dysk muli, dobra. Yy, mam nadzieję, że nie będzie, nie będzie tak źle chyba. Tutaj wiecie, troszkę schodków, bo tak nie było równo, to nie będę tego wyrównywał e, celowo. E, tutaj gdzieś sobie jeszcze zrobię może jakieś punkciki widokowe, coś takiego na tych drzewach, to jeszcze pomyślę. Mm, tutaj na razie mam łóżko. E, skoczymy sobie tutaj. Proszę bardzo, liany trzeba wykorzystać, przecież nie będziemy po drabinkach łazić. E, tutaj taki mały tarasik. Widzicie, widoczek na, <laughs> na mój, na mój dwa, dwa pokoiki, że tak powiem. Wchodzimy sobie wyżej. Patrzcie, piękny zachód w dżungli. No i tutaj jest kolejne pięterko. Właśnie już trochę noż, nożyce mi się zużyły, bo zbierałem te liany i liście. Um, żeby tutaj troszkę to, wiecie, tak tutaj ładnie pasowało, bo tak głupio było to, że takie zakręty z płotków robić i tak dalej. Więc tu troszkę jest wyrównane, ale to tak nie widać tego do, dokładnie i tak w sumie jest fajnie. No troszkę drewna jest właśnie, żeby wesprzeć te liście, bo spadały. No tutaj też takie wejście i taki, taki mały punkcik widokowy, że tak powiem. To myślę, że to bardzo fajnie moim zdaniem nawet wyszło. Nie spodziewałem się takiego dobrego efektu. Jeszcze tu jest najwyższe pięterko. Nie spodziewałem się takiego efektu, szczerze mówiąc, że właśnie takie fajne mi wyjdzie, że tak fajnie, fajnie będzie pasowało do tego klimatu dżungli. To jeszcze mogę jakieś przejście zrobić w sumie. Tylko tam jeszcze jakieś liście są pożółko od pustyni, no ale zobaczymy. Właśnie taki fajny efekt, że te, że te właśnie płotki takie są na tych koronach tych drzew. Bardzo fajny efekt moim zdaniem. No i tak, tak właśnie sobie tutaj mieszkam na razie. A w dzisiejszym odcinku <clears throat> się prześpimy, mam nadzieję, że tutaj nic się nie stanie złego. W dzisiejszym odcinku wybierzemy się po jakieś surowce.
E, znika jatek, dobra. E, także zaraz... O, znajdę zejście, znajdę zejście. <laughs> Zejścia, szczerze mówiąc, nie ma. Zejście jest e, w budowie, że tak powiem. Ja tu wchodzę jakoś bokiem. Ała, nie, to chciałem zrobić. No dobra. O, ocelot znowu, nice. To ocelot sobie oswoję, jak tam sobie przypomnę, jak to się robi. Tam coś ryby mi się daje, coś takiego. O, trochę bawełny. Ja jeszcze się ogarnę z tym e, Harvest Craftem i będę wiedział, o co chodzi, co tam, z czego się, co się z czym je. E, wejście, wejście, <laughs> wejście. Nigdy nie wiem, gdzie jest to wejście. Wejście jest chyba tutaj. O nie. <laughs> Um, albo na tym drzewie. No na którymś jest. Nigdy nie wiem, z której strony jest to wejście, naprawdę. Nie mam pojęcia. Bo tu się zmieniło chyba, tu mi coś urosło. E, no, bo te liany nie były do końca. Aha, tu jest pochodnia, no, czyli tu jest wejście. Bo ta liana była troszkę krótsza. No i, i ta też była jedno krótsza, więc mi się inaczej wydawało. No, tu jest wejście, także to sobie gdzieś zmienię zaraz, w sumie to jest wejście. E, no, ale to sobie jakoś, jakoś to przerobię. Będzie jakieś logiczne wejście. <clears throat> Uspokój się, głupi dysk. No, będę musiał ten dysk jednak sobie kupić. Mm, bo tak to widzę, że będzie ciężko. Coś strasznie przymula. Może za wysoka rozdzielczość jest, ale później jak jest niższa, mm, to ja mam mniej roboty, ale też nie widzę, nie widzicie tych współrzędnych na przykład na mapie i tak dalej. Troszkę głupio to wygląda i nieprofesjonalnie, więc yy, jednak wolę tak to zrobić. Dzisiaj będziemy wcinać sobie owoce. <laughs> No jajka i, i owoce. Mamy tutaj pomarańczki i jabłka. Troszkę pochodni jest, chyba troszkę za mało, wiecie? Jeszcze bym wziął kilka. O, dom, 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 tam jest dom. I tutaj jest pochodnia, dobra. Tam widzę, że mamy jeszcze jakieś, e, jakieś owocki. Ja sobie później zbiorę, będę miał czas. Nie będę podczas odcinka przecież zbierał jakichś owoców. Czemu czy tutaj gdzieś by się dało wejść? O, mi się strasznie podobają te liany, to jest super patent. Nawet skacząc w dół możemy trafić na lianę i się przynajmniej nie zabijemy. To jest fajne. O, troszkę mało węgla właśnie, do tego właśnie muszę iść. E, dobra. To drewno. To jest to ładne drewno i teraz inne deski wyjdą. Ale z tych desek też się da zrobić patyki. Okej. Bo nie wiem, czy ktoś wie, ale w, um, ale w jeden dwa cztery są nowe, nowe rodzaje desek. Są takie dosyć fajne. No już tą jeszcze skrzynkę, co ja robię, ja z tym łażę. No. Siekierki nie chcę. No okej, także to powinno... Yy, może jeszcze jeden kill off. Tak, jeszcze jeden kill off.
Bo nie wiem, co tam, ile tam tego będzie. No ale odcinek nie ma być za długi, więc <clears throat> oczywiście znowu nie wiem, o której zacząłem nagrywać. O Boże, nigdy się chyba tego nie nauczę, żeby sobie uruchamiać jakiś stoper w... zazwyczaj. No trudno, trudno, to nie, nie o to chodzi. Ale załóżmy, że o trzydzieści dwa. trzydzieści dwa. To tu jeszcze odsunę to, żebym widział, która jest. Ok. trzydzieści dwa, dobra, trzydzieści trzy, tak załóżmy, no nieważne. Mm, schodzimy. Albo mi się nie ładuje zdrowie, o kurczę. To bym się wkopał. Hom, niom, niom, niom. Ej, to były dwa. Ale zdzierstwo. Kurczę, może to trzeba było zjeść osobno, no nie wiem. No, no ale fail. Patrzcie, teraz na przykład sobie skoczymy. I możemy sobie spokojnie zjechać na sam dół. Tylko nie wejdziemy, nie? To, to jest korzyst-, to jest super moim zdaniem, to jest epickie. I w, można z dużej wysokości skoczyć i... No nie wiem, bo to z tymi nożycami latam. No dobra. Już wziąłem, to już niech będą. Tu gdzieś widziałem taką jaskinię. Um, bardzo blisko mnie. Dosłownie pięćdziesiąt metrów to było gdzieś. To mi się kojarzy, że gdzieś tu blisko powinna ona być. Mm, może gdzieś tutaj... O, patrzcie jak fajnie. <laughs> Nieźle, nieźle. Brawo Minecraft. E, tutaj coś jest dobre. O, siema. O, tam lawę nawet widać na dole, wiecie? Dużo soli. Właśnie widzę, że w tym Harvest Crafcie da się tam coś tam gotować i tak dalej, także myślę, że będzie ciekawie. Nie ogarnąłem tego moda do końca, szczerze mówiąc. Także myślę, że będzie, że jest dosyć fajny jednak. Znaczy, znacznie fajniejszy niż myślałem. Będziemy musieli zamieni-, zamienić w kucharza minecraftowego. Zobaczymy, co tam można ciekawego ugotować. Czy tam upiec, czy coś. Zobaczymy, zobaczymy. E, ale na razie, na razie, e, że tak powiem, oldschoolowy Minecraft, czyli lecimy na jaskinię. Bo bez surowców ani rusz, niestety. Cyk, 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 cyk. Cyk. E, nie widzę potworków jeszcze. Także spoko. O, tutaj jakaś woda. Dobra, chyba to jest czysto na razie. Mm, tu nic, tam jest żelazo. Hmm. Tutaj nic nie ma. O kurczę, tam coś już jest. Ja tu coś widziałem, lol.
No jest ogór, właśnie mi się wydawało, że on tam jest. A gdzieś czemu to się cofnął kawałek? A bo on jest teraz mądre, nie? Czemu on ucieka? To chyba niezbyt mądre, gościu. Jaki kolor, ja sobie sól zbiorę. Jakby ktoś chciał wiedzieć, to właśnie czytałem, że wystarczy drewniany kilof dla soli i ją wykopiemy spokojnie. Także najprostszy kilofik na samym początku możecie nim kopać. Nie pamiętam, czy ja to kopałem właśnie takim czy takim w tamtym odcinku, ale, ale jakby co, to właśnie tak to jest. Drewniany kilof. O fuck! Co to jest? Wody podziemne. O, w dupę. A może oni chcieli mnie obejść? Są takie cwaniaczki teraz. Kurczę, jak to się przycina, nie wiem czemu. Dysk chyba jednak. Chyba będę musiał jednak grać w tej niższej rozdzielczości, wiecie, bo no musimy mi wtedy wybaczyć, ale no to jest, tak jest znacznie płynniej jednak. <laughs> O, kolego. A, się pan wkopał, co? A w sumie co, ja nie będę przecież uwalniał, co za koleś tej. Sam siedzi, mi on nie przeszkadza. O kurka. Ej, tutaj jeszcze była siarka. Znaczy ten proch. Czy jak mu tam... Nie widzę tam nic ciekawego. Dzisiaj pięćdziesiąt metrów od domu, piękna jaskinia. Fajnie, fajnie, podoba mi się takie coś. Na expie jeszcze nie zależy, żeby cię zabijać, gościu. Także pozdro. Muszę sobie siedzieć tam. Hmm, kanion. Nice. Ale nie schodzę na razie, wiecie? Tylko tutaj będę wiedział, że jest mniej więcej, bo znajdziemy go jakoś. Yy, bo nie mam mm, żelaznego kilofa i nawet jak znajdę jakieś, yy, czy to diamenty, czy tam widzę, że redstone jest, no to i tak go nie wykopię. Także dzisiaj yy, żelazo i, i węgiel, na tym się skupmy. No i to jest sól, widzę, że jest to, to spoko. Jeszcze mam w planach fajnego moda dosyć. Mm, na takie fajne kamienie szlachetne. E, dosyć ciekawie to wygląda, e, że <clears throat> mamy jakieś tam szafiry i rubiny i takie różne gówienka. I z tego jakieś fajne można sobie rzeczy też właśnie wytworzyć. E, także właśnie mam zamiar... Słyszę zębiaczkę. Też właśnie mam zamiar e, to sobie zainstalować i zobaczyć, jak to tam wygląda w praktyce. Oha, takie coś, spoko, dobra. To tam siedzą. Zapewne. Jakby pajączek też już chyba wyszedł, więc chyba nie ma. Dobra, także wykopiemy ten węgiel. To chyba nic nie wpadnie na głowę.
Okej. Cyk, cyk, cyk. O kurczę, jeszcze tutaj troszkę tego jest. I wiecie co, będę, będę myślał, czy da się coś zrobić. No niestety nie mam żadnych umiejętności. O kurka. A tam jeszcze jest, no tak. Nie mam żadnych umiejętności, że tak powiem, programowania w Javie. Yy, dlatego nie będę w stanie chyba zmienić yy, tych, yy, tych recepturek. Yy, na przykład, żeby, żeby się dało... Kurczę, mnie te zombiaczki irytują. To jest jakiś spawner. Nie będę w stanie chyba zmienić tych receptur craftowania tych rzeczy z tych właśnie, wiecie, co mówiłem o tym dżemie na początku. E, także właśnie... A, tam jeszcze jest ich troszkę. No także będę, będę starał się coś wymyślić, ale myślę, że nie, że niestety no nie uda mi się. Niestety nie. Ja pierdykam. Najbardziej mnie to przeraża, że są teraz mądre i mnie właśnie chcą jakoś zajść dookoła, kurczę. Ja się stąd wolę ulotnić, wiecie. Hmm, hmm, hmm. Kurczę, mnie obejdą, to nie będzie zbyt fajnie. Czy ja tutaj gdzieś coś kopałem i mi się to wydało, że on tutaj są. To już tej soli nie wziąłem, nie wiem w sumie czemu. Tam byłem, to była ta woda, nie? Tu, aha, bo tu wszedłem dookoła. No, a, bo tu walczyłem, no tak. To ja wiem, o co chodzi. Hmm. Widzę, że noc się robi, także ja uciekam do domu. Yy, wiecie co? Teraz szybko do domu, szybko, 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 szybko. Come on. <laughs> Zaboję się zginąć na samym początku, bo to takie jest, takie, takie, takie słabe. <laughs> Yy, jeśli okaże, że tutaj się potworki spawnują, to też nie będzie zbyt fajnie. Bo wiecie, nie, nie, nie sprawdzałem tego jeszcze. Budowałem dom na, na Peacefulu, no bo to nie ma inaczej sensu. Robiłem go powiedzmy z, z te dwa, dwa czy trzy minecraftowe dni, no i głupio by było. Także się prześpię, no i taki krótszy odcinek, ja chyba to skończę teraz, bo yy, wiecie co, święta, trzeba troszkę przygotować i rodzinka już mi tutaj przeszkadza. <clears throat> Także, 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 także. Ładny wschód słońca nad dżunglą. O, patrzcie. Fajne te minecraftowe, te drzewka dżunglowe, znaczy. Mi się to podoba. Tutaj jest też, to fajne to jeziorko, ja bym to chyba jakoś wykorzystał. No, także ja to już muszę kończyć, bo wiecie, muszę przygotować, jest, jest ogólnie obiad. <laughs> Także ja sobie teraz będę wcinał. A wiecie czemu tu nie ma płotków? Ja tu bym dał jeszcze płotki jednak. No, come on.
Tutaj mam jeszcze kilka płotków. Także, a, czekajcie, tutaj sobie damy. Dobra, także tu sobie postawię. Ile mam tego żelaza? piętnaście, no i tak źle nawet. Gdzie to było tutaj? Okej. No, tak chyba lepiej. No dobra, zobaczymy, czy, czy lepiej. No, także sorki, że tak krótko, ale wiecie, no niestety nie mam teraz dużo czasu, a chciałem tylko nagrać tak. I tak te odcinki nie miały być długie, ale chciałem coś dłuższego, ale no wiecie, no to święta to jednak święta i rodzina jest ważniejsza niż jakieś gry. Może niektórzy tego nie rozumieją, ale to już nie jest mój problem. Także yy, możecie komentować, subskrybować, mówcie mi coś źle, możecie mi jakieś rady dawać, jak czegoś nie wiem, właśnie na przykład o Harvest Crafcie. Yy, także do zobaczenia, no i cześć, wesołych świąt.